Witajcie po raz kolejny dzisiaj. Ja oczywiście jestem Hincul i mamy rozwiązanie konkursu. Powiem Wam tak, nie jest to wcale łatwe zadanie dla mnie. Dlaczego? Ano dlatego, że słuchajcie, <laughs> komentarzy było chyba około 700, coś koło tego, a jak doskonale <laughs> wiecie, nagród mam tylko 19. I to jest dla mnie najcięższe, bo każdemu z Was chciałbym podarować coś od siebie. Niestety doskonale wiecie, że nie posiadam tyle nagród, ale wybrałem 19 zwycięzców i dzisiaj te osoby oczywiście dostaną pojazdy. Może akurat, słuchajcie, może nie dzisiaj, zróbmy to jutro, po prostu jutro Wam te kody rozdam. Dzisiaj oczywiście przedstawię wszystkich zwycięzców, a prosiłbym, żebyście pisali do mnie jutro oczywiście przez Facebooka, tylko i wyłącznie przez Facebooka, z tego względu, że jest to najłatwiej. Dostajecie w przeciągu dosłownie kilku sekund kodzik, wpisujecie sobie go na stronie WOTA, po zalogowaniu oczywiście i bez żadnego problemu pojazd otrzymujecie do garażu. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Dziękuję Wam naprawdę wszystkim, wszystkim ci, którzy mnie wspierają, ci, którzy po prostu są cały czas ze mną. Nie będzie to ani pierwsze rozwiązanie konkursu, ani ostatnie. Takich, mam nadzieję, konkursów jeszcze będzie wiele na moim kanale. Tak więc nie będę już przeciągał. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, a tym, którym po prostu się dzisiaj nie udało, nie poszczęściło, zapraszam do kolejnego konkursu. Tak więc zaczynamy listę, długą listę, naprawdę 19 zwycięzców. Sami zresztą zobaczcie, ile tych pojazdów jest i jaka wartość tych wszystkich pojazdów, tych premek jest. Naprawdę coś niesamowitego. Dobra, zaczynamy. Pierwsze trzy pojazdy oczywiście będzie to Pantera Warlord, a zwycięzcami, którzy otrzymają ten pojazd, są kolega Oskar Walaszczyk z platformy PS4, Piotr Zemanek z Xbox One i Mateusz Fra z PS4. Serdecznie gratuluję. O, tak jak powiedziałem, proszę Was tylko o to, piszcie jutro do mnie na Facebooku. Mniej więcej o godzinie 11 już będę w domu, bo niestety pracuję, a dzisiaj już jest trochę późna pora i po prostu trochę by mi to zajęło, żeby wszystkie te kody Wam akurat dnia dzisiejszego przesłać. Tak więc tylko i wyłącznie taka moja prośba o kontakt ze mną jutro. Kolejny pojazd jest to radziecki czołg ciężki 7 poziomu KW-122 i zwycięzcami są Chmielok z platformy PS4. Następnym zwycięzcą jest Jarek Dominik, również z PS4 i trzecim zwycięzcą tego pojazdu jest kolega Diego RPG, również z PS4. Serdecznie gratuluję. Następnym pojazdem jest Vindicator i te pojazdy dwa otrzymują koledzy Radosław Szatkowski z platformy Xbox One, jak i również kolega Sliter, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, z PS4. Serdecznie gratuluję. Kolejna niszczarka w ilości 3 sztuk. Jest to oczywiście Stridsvagn S1 w wersji Stark i ten pojazd kolega Piłka Nożna otrzymuje. Kolejny zwycięzca jest to Intro Maker. Serdecznie gratuluję. I trzecim zwycięzcą jest Bidon. Serdecznie gratuluję. I kolejna niszczareczka, oczywiście chińska, chiński Yazi, czyli WZ i kolega Assassin Colt otrzymuje właśnie jedną sztukę. Kolejny pojazd otrzymuje kolega Paweł Galiński i trzeci pojazd otrzymuje kolega Marcin Wolf. Serdecznie gratuluję. Powoli zbliżamy się do końca. Zostały jeszcze trzy pojazdy niszczarki. Jest to Skorpion G oczywiście i ten pojazd pierwszy trafia do kolegi Toma z PS4. Kolejny pojazd trafia do kolegi Szympus 11 z PS4 i trzeci Skorpion idzie do kolegi Droser również z PS4. I na sam koniec zostały nam dwa pojazdy. Oczywiście jest to T32A Proto i ten pojazd, pierwszy z tych dwóch pojazdów otrzymuje kolega Mr. Gutek 85, a kolejnym pojazdem, jest to ostatni pojazd w konkursie, otrzymuje kolega Ananas 84PL. Tak więc słuchajcie, konkurs rozwiązany, zwycięzcy są podani. Ja tylko proszę Was o to, abyście jutro się ze mną kontaktowali, najlepiej właśnie przez Facebooka. Tak więc serdecznie jeszcze raz gratuluję i Wam wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że wspieracie mój kanał. Tak więc mam nadzieję, że ci, co akurat dzisiaj nie udało im się wygrać, mam nadzieję przy następnych konkursach w końcu trafią również do listy zwycięzców. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz dzięki wielkie i trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.